Kolejne zniszczenia emocjonalne. Jagoda kontynuowała swoje mroczne intrygi, skierowując teraz swoje działania na kolejną rodzinę, rodzinę żyraf. Żyrafa i jej mąż byli dumnymi opiekunami swoich bliźniaczek, uosabiającymi siłę i harmonię. Jednak Jagoda, jak zawsze, zaczęła szukać ich słabości i tajemnic. Odkryła, że żyrafa miała pewne tajemnice związane z jej przeszłością, które mogłyby zniszczyć jej reputację i zranić ją emocjonalnie. Bez skrupułów Jagoda zaczęła szantażować żyrafę, grożąc ujawnieniem tych tajemnic, chyba że zgodzi się na współpracę w jej zepsutym planie. Żyrafa była przerażona i zdruzgotana, nie wiedząc, jak ochronić swoją rodzinę przed Jagodą i jej nikczemnymi szantażami. Jagoda nie zatrzymywała się jednak tylko na jednej rodzinie. Jej głód zemsty i destrukcji doprowadził ją również do rodziny kur. Kura, jej siostra bliźniaczka i reszta rodziny byli cenieni w Poddupniku za swoje pyszne wypieki i słynną cukiernię. Jagoda znała pewną tajemnicę, która mogła zniszczyć ich reputację i zrujnować ich biznes. Szantażowała kurę, grożąc ujawnieniem tej tajemnicy i zniszczeniem ich rodzinnej cukierni, jeśli nie będą działać na jej korzyść. Kura, która kochała swoją rodzinę i swoją pasję, była załamana i zdezorientowana. Nie mogła uwierzyć, że ktoś mógł być tak podły i bezwzględny, jak Jagoda. Jagoda kontynuowała swoje podłe działania, przenikając do kolejnych rodzin w Poddupniku, zarażając je swoim zepsutym wpływem. Jej plany zaczynały się spełniać, a harmonia i radość, które kiedyś panowały w tej uroczej wsi, ustąpiły nieufności, napięciu i rozpaczy. Jednak Jagoda nie miała pojęcia, że karma może wrócić, aby ją dopaść i zapłacić za jej podłe czyny. Był to 47. fragment książki Poddupnik autorstwa Dawek.